Walki, które muszą się odbyć po U F C trzysta dwadzieścia cztery, czyli w tym filmiku zostawimy sobie zawodników, którzy bili się na tej gali i powiemy, z kim powinni się bić w ich kolejnej walce. Po pierwsze, Ateba Gutier kontra jakiś zawodnik sto piętnaście. I uważam, że jego idealnym przeciwnikiem byłby numer czternasty, a mianowicie Gregory Rodrigues, który również bardzo mocno bije. Czyli w tym starciu mielibyśmy dwóch power puncherów, którzy mogą siebie znokautować w każdej możliwej chwili. Chociaż trochę bym się bał, że wydarzyłoby się coś, co dzieje się bardzo często, a mianowicie kiedy bije się dwóch mocno bijących zawodników, to walki kończą się przez decyzję i to bardzo często nudną decyzję. No bo i jeden, i drugi boją się zaryzykować, no bo wiadomo, że jak dostaną czyste uderzenie, to prawdopodobnie dostaną knockout. Przez co powstają takie walki jak Derrick Lewis kontra Francis Ngannou, czyli jedne z najnudniejszych walk w U F C. Ale ja personalnie uważam, że wciąż powinniśmy dać szansę Ateba Gutierrze, żeby sprawdzić się w top piętnaście, no bo pomimo tego, że jego walka z Andre Pulajewem nie była jakąś dominacją, to wciąż uważam, że wyglądał naprawdę dobrze. Ale w mojej opinii do tej walki Ateba Gutier miał złe podejście, no bo w pierwszych trzydziestu sekundach posłał Pulajewa na deski i uważam, że bez większego problemu jakby wszedł wtedy w parter i oddał jakieś mocne ground and pound, to mógłby skończyć walkę. Ale z jakiegoś powodu tego nie zrobił i wyglądało to tak, jakby miał mindset, że znokautuje go później. Tylko że problem jest taki, że Ateba Gutier to nie jest jakoś niesamowicie techniczny i dobry striker, tylko gościu, który po prostu bardzo mocno bije. I uważam, że do swoich walk powinien podchodzić bardziej jak Francis Ngannou, a nie Ilia Topuria. No bo Ilią Topurią nie jest i prawdopodobnie nigdy nie będzie. A Francisem Ngannou jak najbardziej. No i wiadomo, w takiej walce z Gregorem Rodriguesem napięcie byłoby bardzo wysokie, bo wiedzielibyśmy, że w każdej sekundzie może wydarzyć się jakiś brutalny knockout. Dlatego niech U F C nie czeka, tylko zrobi tą walkę. Kolejne starcie, jakie U F C powinno zrobić, to jest Jean Silva kontra Yair Rodriguez. No bo Jean Silva był numerem dziesięć w rankingu, a teraz pokonał Arnolda Allena, czyli numer sześć. I w mojej opinii po czymś takim powinni mu dać kogoś z top pięć i myślę, że idealną walką byłby taki Yair Rodriguez, który tak naprawdę tylko zajmuje tam miejsce i wstrzymuje dywizję. No w sensie ten gościu bije się średnio raz na rok i w jego ostatnich trzech walkach przegrał z Volkanovskim, z Brianem Ortegą i ostatnią walkę wygrał z Patricio Pitbullem, czyli z zawodnikiem Bellatora, który debiutował w organizacji U F C. Także w jaki sposób ten gościu jest numerem trzy w tej dywizji? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Ale właśnie dlatego uważam, że Jean Silva powinien z nim zawalczyć i zabrać mu to miejsce. No bo jak najbardziej uważam, że to starcie wygrałby właśnie Jean Silva. No bo tak naprawdę jedyne, w czym Yair miałby do tej przewagę, to są jego niebezpieczne i nieprzewidywalne kopnięcia. Ale ogólnie uważam, że Jean Silva bije znacznie mocniej, jest dużo bardziej technicznym bokserem, no i do tego jest znacznie lepszym zapaśnikiem, który ma o wiele więcej siły niż taki Yair Rodriguez. No bo bądźmy szczerzy, Yair zawsze miał problem bardzo podobny do Seana O'Malley'ego, a mianowicie brakowało mu siły. I nawet taki Max Holloway, który również był chudy jak na dywizję piórkową, Obalał go i kontrolował. Także uważam, że w tym starciu Jean Silva byłby po prostu zbyt fizyczny dla takiego Yaira Rodrigueza. I myślę, że jakby wygrał tą walkę, to zaczęłyby się rozmowy o jego title shocie. A wyobraźcie sobie tylko Jeana Silvę jako mistrza. To byłoby naprawdę ciekawe. Kolejna walka, którą chcę zobaczyć, to jest Waldo Cortes Acosta kontra Aleksander Volkov. No bo to starcie byłoby idealnym wyznacznikiem tego, kto dostaje title shota. Także uważam, że byłby to idealny eliminator do walki o pas. No bo tutaj zmierzyłoby się dwóch zawodników sto pięć wagi ciężkiej, z czego Waldo Cortes Acosta wygrał osiem walk z ostatnich dziewięciu. No a taki Aleksander Volkov z ostatnich sześciu walk wygrał pięć. No i tak naprawdę wszyscy wiemy, że ta jego jedna przegrana, czyli była to walka z Cirylem Ganem, to nie była prawdziwa przegrana. No bo sędziowie dali tę walkę Cirylowi Ganowi jako niejednogłośną decyzję, ale wszyscy wiemy, że Volkov wygrał co najmniej dwie rundy z trzech. Także tak naprawdę Volkov jest na win streaku sześciu walk i uważam, że jeśli pokonałby takiego Waldo Corteza Costę, to jak najbardziej powinien dostać title shota. No i z drugiej strony to samo, jeśli Waldo pokonałby Volkova, no to jak najbardziej powinien dostać title shota. No bo zdecydowanie trzeba powiedzieć, że w ciągu ostatniego roku ten gościu robi rzeczy niemożliwe. Także niech U F C zrobi tą walkę i niech wygrany tego starcia zmierzy się z mistrzem wagi ciężkiej. Kolejną walką, która powinna się teraz odbyć, jest starcie Umar Nurmagomedov kontra Sean O'Malley. No bo i jeden, i drugi wygrali swoje walki na U F C trzysta dwadzieścia cztery, ale prawda jest taka, że żaden z nich nie dostanie teraz title shota. No bo nawet sam Piotr Yan powiedział, że jego kolejną walką będzie rewanż z Merabem Dwaliszwilim. Także myślę, że zrobienie walki Umar kontra O'Malley byłoby idealne w tym czasie. No bo oczywiście wygrany tej walki zmierzyłby się z wygranym starcia Piotr Yan kontra Merab Dwaliszwili. No bo myślę, że wszyscy się zgodzimy, że jeśli Sean O'Malley pokona Umara, to jak najbardziej zasługuje na walkę o pas. No i tak samo Umar, jeśli pokona Seana O'Malley'ego, to również zasługuje na walkę o pas. I oczywiście uważam, że to starcie byłoby bardzo ciężkie dla takiego O'Malley'ego, no bo wiadomo, Umar jest od niego dużo silniejszy, no i oczywiście lepszy w zapasach i grapplingu. I tak naprawdę nie jestem w stanie sobie wyobrazić Seana O'Malley'ego wygrywającego tę walkę poprzez decyzję, no bo myślę, że przez większość rund Umar będzie obalał i kontrolował O'Malley'ego. Myślę, że tutaj Umar miałby nawet spore szanse na zdobycie poddania. Także jedyny sposób, w jaki Sean O'Malley mógłby tą walkę wygrać, to jest knockout. Ale wszyscy wiemy, że jeśli ktoś ma to zrobić, to będzie to właśnie taki Sean O'Malley. Dlatego niech U F C zrobi tę walkę i niech o pas zawalczy rzeczywiście najlepsza osoba w tej dywizji. Kolejne starcie to Justin Gaethje kontra Arman Tsarukyan o tymczasowy pas wagi lekkiej. Albo nawet niech Ilia zwakuje i niech Justin i Arman biją się o ten prawdziwy. Bo wstrzymywanie wagi lekkiej do lata jest bezsensowne. Także niech U F C zrobi tę walkę i niech wygrany tego starcia, czyli prawdopodobnie Arman Tsarukyan, zawalczy z Ilią Topurią. A jeśli Justin w jakiś sposób wygra, no to wiadomo, jego walka z Ilią zrobi się znacznie większa. Także niech Ilia zwakuje swój pas i przestanie wstrzymywać tą dywizję. No bo jak wróci do oktagonu, to tak czy siak o niego zawalczy. Więc tutaj nikt nie traci i każdy zyskuje.
Ostatnie starcie, które musi się odbyć po U F C trzysta dwadzieścia cztery, to jest walka, którą widzieliście w miniaturce, a mianowicie Mateusz Gamrot kontra Paddy Pimblett. No i to byłaby naprawdę bardzo dobra walka dla jednego i drugiego i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, kto by ją wygrał. No bo można mówić, że Paddy Pimblett dostał wpierdol od Justina Gaethje'ego, no i to będzie jak najbardziej prawdą. Ale z drugiej strony mamy Mateusza Gamrota, który dostał wpierdol od Charlesa Oliveiry. Także i jeden, i drugi odbili się od topowych zawodników jak od ściany. Ale uważam, że Oliveira jest lepszym zawodnikiem niż Justin Gaethje. Także Gamrot nie ma się czego wstydzić, szczególnie patrząc na to, że wziął tę walkę na jakieś dwa tygodnie przed galą. Ale wracając, Paddy jest numerem piątym w tej dywizji, a Gamrot jest siódmym. No i prawda jest taka, że Paddy nigdy nie powinien być numerem piątym, no bo ten zawodnik nie ma ani jednej wygranej z teraźniejszego top dziesięć. No i nawet po pokonaniu Michaela Chandlera, Paddy był numerem ósmym w tej dywizji, ale U F C kompletnie bezpodstawnie przesunęło go na numer pięć, aby dać mu title shota. Dlatego uważam, że walka pomiędzy takim Paddym a numerem siódmym, czyli Gamrotem, byłaby czymś idealnym dla obu zawodników. No bo po pierwsze, wiemy, że oboje się nie lubią. A po drugie uważam, że jest to bardzo fajne zestawienie, w którym i jeden, i drugi mają swoje przewagi. Zestawienie, w którym obaj dostaliby szansę na powrót na ścieżkę wygranych. No i oczywiście po tym jak Paddy Pimblett przyjął bardzo dużo brain damage'u od Justina Gaethje'ego, uważam, że w jego kolejnej walce nie będzie chciał się teraz mierzyć z gościem, który jest dobrym strikerem i mocno bije. Czyli na przykład takim Rafaelem Fiziewem, no bo to po prostu nie byłoby mądre. A po prostu mało możliwe jest to, że taki Mateusz Gamrot zrobi z Pimblettem to, co zrobił z nim Justin Gaethje. I jeśli by tę walkę wygrał, to raczej poprzez zapasy i wątpię, że w stójce jakoś by bardzo skrzywdził Pimbletta. Z drugiej strony uważam, że w stójce Pimblett miałby wciąż lekką przewagę, no bo zdecydowanie bije mocniej niż taki Mateusz Gamrot. I prawda jest taka, że ta walka z Justinem Gaethjem wcale nie była taka jednostronna i jeśli ją jeszcze raz obejrzycie, to zdacie sobie sprawę, że Paddy to naprawdę dużo lądował. Także szczerze uważam, że w stójce Paddy Pimblett jak najbardziej miałby przewagę. Ale z drugiej strony myślę też, że Gamrot, mieszając stójkę z parterem, jak najbardziej mógłby namieszać. No bo prawda jest taka, że Gamrot ma dosyć niezły boks, no i wiadomo, bardzo dobre zapasy. A uważam, że w parterze Paddy Pimblett nie jest na tyle dobry, aby jakoś zagrozić Gamrotowi. Także uważam, że nieważne kto by wygrał, ale ta walka skończyłaby się poprzez decyzję. No bo wątpię, że Paddy znokautowałby albo poddał Mateusza Gamrota. A Mateusz Gamrot zdecydowanie nie znokautowałby Paddy'ego Pimbletta. I może miałby jakąś szansę na poddanie, ale byłaby ona bardzo mała. Także niech U F C przestanie chronić Paddy'ego Pimbletta i zrobi tą walkę. I moja predykcja na karierę Gamrota jest taka, że Mateusz pokona Paddy'ego Pimbletta, potem podda Maxa Hollowaya, następnie pokona Armana Tsarukyana po raz drugi, następnie zrewanżuje się Charlesowi Oliveirze, kompletnie go dominując. I ostatecznie dostanie title shota i pokona Ilię Topurię poprzez decyzję. I oczywiście wtedy można zacząć myśleć o walce z Islamem Makhachevem o drugi pas. Także uwierzcie moim słowom, Mateusz Gamrot podwójny mistrz U F C dwa tysiące dwadzieścia osiem.